Cześć kochani, tu Kaśka a to jest program Hot Plota Tygodnia w ESKA TV Hit na czasie.
I Ola. W dzisiejszym programie same ciekawe plotki. Dowiemy się, z kim być może Justin Bieber wkrótce nagra duet.
Dowiemy się również, co takiego ciekawego a propos swojego wyglądu powiedziała ostatnio Katie Price.
Zaczynamy! Oglądacie program Hot Plota Tygodnia w ESKA TV Hity na czasie. Psy ostatnio wyznał, że bardzo chętnie nagrałby jakiś mały duecik z bożyszczem nastolatek.
Oczywiście nie powiedział, o kogo chodzi, ale my doskonale wiemy, za kim szaleją wszystkie dziewczęta na świecie, a jest nim?
Justin Bieber.
No właśnie, Psy chyba chce kuć żelazo póki gorące. Nie chce być tylko autorem jednej piosenki, jednego hitu, dlatego postanowił, że skoro ja teraz jestem sławny, Justin Bieber jest sławny i na YouTubie jest tak samo popularny jak Psy, no to stworzymy tutaj duet, zrobimy fajny teledysk, może wymyślą wspólny nowy taniec.
Zarobią przede wszystkim pieniądze i moja propozycja jest taka, żeby tam jeszcze Selenę Gomez zaprosić.
Nie, bo już Seleny nie ma przecież z Justinem.
No ale wtedy mogliby pokazać, że na przykład jednak się kochają.
Ja bym tam wolała aniołka Victoria's Secret. To jest ESKA TV Hity na czasie, a wy oglądacie program Hot Plota Tygodnia. Jak powiem ci Katie Price, to jak sobie ją wyobrażasz? Co od razu widzisz?
Znaczy ja wyobrażam sobie chirurga i operację plastyczną, szczerze mówiąc.
I wielkie...
Piersi.
Tak jest.
Ogromne, ogromne. Ona ostatnio się żaliła, że miała nieudaną operację, że tu podobno jakiś silikon wypływał i to wpływało do jej organizmu. Ogólnie bardzo skomplikowana sprawa i ciężko to sobie wyobrazić.
Tak, i Katie powiedziała, cytuję, miałam dziurę w cycku. <laughs> Bardzo w ogóle delikatnie, gustownie, kobieco się wyraziła.
A już jest wszystko dobrze.
Jest wszystko dobrze, Ola, bo dostała nowe implanty. Pewnie te implanty kosztowały tyle pieniędzy, że nawet nie jesteśmy w stanie sobie tego wyobrazić, moja droga, ale jest już zadowolona ze swoich piersi.
Pewnie tak.
Ja widziałam takie jedno zdjęcie, na którym Katie stoi na czerwonym dywanie i powiem tak, był czerwony dywan, były piersi Katie Price i dopiero ona.
I była Katie Price. <laughs>
Tak, i dopiero ona, na samym szarym końcu.
Oglądacie program Hot Plota Tygodnia w ESKA TV Hity na czasie. Kiedy w Stanach doszło do skandalu pomiędzy Joanną Krupą a producentem filmów porno, no to notowania Joanny wyraźnie poszły w górę, a ona stała się bardziej rozpoznawalna. Jednak w Polsce inaczej.
W Polsce jest inaczej, ponieważ, moja droga, my skandali nie lubimy i notowania Joanny wyraźnie spadły. Dlatego producenci Top Model postanowili, że w tym sezonie Joanna absolutnie nie dostanie takiego wynagrodzenia jak kiedyś. Jej portfel wyraźnie na tym ucierpi.
W poprzedniej edycji programu Top Model Joanna zarobiła 500 000 złotych, a teraz dostanie tylko 300 tysięcy złotych.
Ach, co ona sobie kupi za te pieniądze? Chyba tylko waciki.
No wiesz, Kasia, jest różnica. Mieć 300 tysięcy złotych, a nie mieć.
Ale spokojnie, może wyprodukować kolejny cudowny specyfik ujędrniający.
I zarobi.
Kochani, oglądacie ESKA TV Hit na czasie, a to jest program Hot Plota Tygodnia. Mamy dla Was szokującą informację, która to ponoć wyszła prosto od Rihanny.
Rihanna zapewnia, że na pewno nie wróciła do Chrisa Browna. I jeszcze z Kasią wyczytałyśmy, że jest jej bardzo przykro, bo niektórzy widzą w niej tylko pieniądze.
No z drugiej strony ona jest troszeczkę takim, może brzydko się wyrażę, ale jest trochę takim produktem, bo wydaje co chwilę nowe płyty, co chwilę są nowe single, co chwilę gdzieś się pokazuje na jakiejś imprezie.
Rewelacyjnie zarabia przecież.
No właśnie i nie tylko ona zarabia, ale zarabiają też ludzie, dla których pracuje.
Dlatego każdy chce być najlepszym przyjacielem Rihanny, ale jak ja bym była jej najlepszą przyjaciółką, to ja bym nie chciała od niej w ogóle pieniędzy, tylko chciałabym z nią spędzać czas.
No popatrz, jaka ty dobra jesteś.
Oglądacie program Hot Plota Tygodnia w ESKA TV Hity na czasie. Christina Aguilera ostatnio się przyznała do tego, że bycie mamą jest jej największym osiągnięciem. To bardzo ładnie z jej strony.
No powiem Ci, że nie spodziewałam się takiego wyznania z jej strony, bo piosenkarki zawsze mówią, że o Jezus, moja kariera jest najważniejsza, rodzina owszem też, no ale muzyka na pierwszym miejscu. A tutaj proszę, może dlatego tak troszeczkę przytyła i w ogóle się tym nie przejmuje, bo w domu i dzieci kochają ją taką, jaka jest naprawdę i to jest fajne.
Bo dzieci są szczęśliwe. I nieważne jak mama wygląda. No. I tak mama jest sławną piosenkarką i jeżeli te dzieci kiedyś w szkole powiedzą, że moja mama to Christina Aguilera, to na pewno wszyscy będą im zazdrościć.
A jakie kołysanki musimy śpiewać na dobranoc?
Najpiękniejsze.
Oglądacie ESKA TV Hity na czasie, a to jest program Hot Plota Tygodnia. Nie byłybyśmy sobą, gdybyśmy nie wspomniały, Ola, dziś o osobie, którą bardzo lubisz i bardzo cenisz.
Znaczy ja nie chciałabym <laughs> nudzić naszych widzów, jeżeli oglądali program Hot Plota Tygodnia wczoraj, więc po prostu powiem, że wystąpi mój ulubieniec, czyli Rafał Brzozowski w programie Czeskie Karaoke.
Razem w drużynie zasiądzie z nim Sylwia Grzeszczak, a będą walczyć, uwaga, uwaga, z Mrozem i z Natalią Schroeder. I ta walka będzie naprawdę bardzo zacięta. No, wystarczy, że zobaczycie to dziś wieczorem i na pewno spodoba Wam się ten odcinek.
Widzimy się przed telewizorami, bo ja na pewno też będę oglądała. <laughs> Oglądacie program Hot Plota Tygodnia w ESKA TV Hity na czasie. Ja muszę przyznać, że Daniel Craig rewelacyjnie spisuje się w roli Jamesa Bonda.
Jest taki szarmancki.
Tak, jest rewelacyjnie zbudowany, pięknie wygląda, wysportowany, no och, ach, no tyle mam do powiedzenia w tym temacie.
Tak.
I
Ja bym go chciała spotkać kiedyś na wakacjach na plaży.
na przykład, to by było super, na przykład na matracach by się sobie popływali <laughs> trochę.
On by mnie ratował wtedy z wody, bo ja bym się pewnie topiła.
No myślę, no Kasia akurat w twoim przypadku jest to możliwe, że...
Ale James Bond tutaj na ratunek, kto by tak nie chciał, no.
Ale ostatnio była bardzo smutna informacja, że Daniel Craig powiedział, że już nie chce być więcej Jamesem Bondem.
No właśnie, ale producenci stwierdzili, że spisuje się w tej roli idealnie i jakoś go nakłonili do tego, żeby przedłużył kontrakt.
Przekonali.
Dokładnie przekonali go tutaj.
Tak, pieniężnie i będzie.
Ale my się z tego powodu bardzo cieszymy.
Ja też, bo myślę, że ciężko by mi się było przyzwyczaić do nowego Bonda. Oglądacie program Hot Plota Tygodnia w ESKA TV Hity na czasie. Psy ostatnio wyznał, że bardzo chętnie nagrałby jakiś mały duecik z bożyszczem nastolatków.
Nie musiał mówić oczywiście, o kogo chodzi, bo wszyscy wiemy, za kim szaleją wszystkie dziewczyny na świecie. Kto to taki?
Justin Bieber.
No właśnie, a Psy chyba nie chce być takim królem jednej piosenki i nie chce być potem zapomniany po kilku latach czy po kilku miesiącach, dlatego kuje żelazo póki gorące, wykorzysta troszeczkę Justina Biebera.
Ciekawe, czy on się w ogóle zgodzi Justin nagrać.
No wiesz co, mi się wydaje, że nawet to Justinowi też będzie na rękę, bo to jest taka wspólna promocja dla nich obu.
Ale rzeczywiście, no, Justina wszystkie nastolatki kochają. Ja ostatnio widziałam jakieś jego zdjęcie z pokazu mody, na którym on śpiewał i pod dołem było kilka tysięcy komentarzy i wszystkie były praktycznie o tym, że kocham Justina Biebera.
Kochani, opowiadałyśmy już dzisiaj o Bondzie, który Bondem zostanie, czyli o Danielu Craigu. Mówiliśmy o czym też?
O Rafale Brzozowskim też mówiliśmy.
Ach, mówiliśmy o Rafale Brzozowskim. Dziś wieczorem Rafał Brzozowski, możemy jeszcze przypomnieć, tak? O godzinie 18 w ESKA TV.
Tak. A po 18, a dokładnie po programie Killerskie Karaoke, Kasia Morawska i program Backstage Party.
Zapraszamy Was bardzo gorąco do zostania z Eską TV aż do wieczora i zapraszamy Was do kolejnej Hot Ploty Tygodnia już za tydzień.
No to się z wami żegnamy. Do zobaczenia.
Pa, pa!